Hej, witajcie w kolejnym vlogu z Bułgarii i wybaczcie za tak bliski kadr i za jakieś trzęsienia, ale nagrywam dzisiaj lustrzanką, bo na moim i na mojego taty telefonie skończyła się już pamięć, a więc muszę nagrywać lustrzanką, no a ona nie jest tak wygodna, a więc no wybaczcie za zmianę jakości, trzęsienia jakieś. Ale dzisiaj niestety będzie dosyć nudny dzień chyba, bo dzisiaj niestety nie będę nic szczególnie robić, bo w nocy dostałam gorączki i po prostu źle się czułam. I dzisiaj w końcu nie jedziemy na miasto, bo w każdej chwili mogę się źle poczuć i środki przeciwbólowe mogą przestać działać, a więc stwierdziliśmy, że zostaniemy w hotelu. No i będziemy po prostu siedzieć w lobby albo w pokoju. No niestety nie wiem, dlaczego to się musiało stać, ale mam nadzieję, że nie będzie to najnudniejszy vlog, jaki kiedykolwiek widzieliście. A więc teraz idziemy na śniadanie i odezwę się do Was później. Hejka, ja już jestem po śniadaniu i przyszłam do pokoju się przebrać. Założyłam sobie sweterek i dłuższe spodnie, bo trochę mi chłodno się zrobiło i w ogóle się słabo czuję, trochę mnie kręgosłup boli, a więc no. Ale mam nadzieję, że z tego wyjdę, bo kurczę, już jutro powrót do Warszawy. Ten czas tak szybko zleciał, a ja się jeszcze rozchorowywuję. Nie wiem, dlaczego się rozchorowałam. Ja jestem zawsze odporna na jakieś choroby i bardzo, ale to bardzo rzadko choruję na cokolwiek. A więc no, nie wiem. Nie wiem, co się stało. Może przez to, że jest inny klimat. Nie wiem. Nie wiem, po prostu załamałam się w sumie i, i się w nocy po prostu przestraszyłam, bo śniły mi się takie głupoty. Jeszcze z tamtej gorączki. Mieliśmy problem z klimatyzacją, bo coś się zacinała, ta klimatyzacja. No ale dobra. Ja teraz idę do lobby z telefonem, będę wam odpisywać, przejrzę snapa. W sumie to się wszystko tyle ładuje, że ja zdążam tylko snapa i odpowiedzieć na wasze pytania. A więc, no, niestety. Eee, później po prostu wróci, wrócimy do pokoju i pewnie poglądam jakąś telewizję. No, a więc odezwę się do was później.